Wypalenie zawodowe. Czy to rzeczywiście plaga dzisiejszych czasów? Czy po prostu fanaberia, zwykła wymówka dla lenistwa? Bo zobaczcie, ludzie od setek lat mieli pracę fizyczną, żmudną i męczącą. A jakoś nikt nie skarżył się na wypalenie. Nie musimy cofać się do odległej przeszłości. Wystarczy, że spojrzymy, co się działo jakieś 40 lat temu. Nie było automatyzacji, komputerów czy AI. Czyli nie porównacie nic w Excelu za pomocą VLOOKUPa, musicie wszystko sprawdzać ręcznie. Bo tak naprawdę nie macie nie tylko Excela, ale także komputera. Co oznacza, że porównujecie jedną kartkę papieru do drugiej. A jak już znajdziecie i zaznaczycie na czerwono błąd, to chowacie papiery do teczki czy segregatora. Potraficie sobie to wyobrazić? Koszmar. Dostać takie zadanie w dzisiejszych czasach to byłaby nad wyraz wyrafinowana kara. A jednak tak się kiedyś pracowało, moi drodzy. I zauważcie, że przez te wszystkie lata nikt nie mówił o wypaleniu. Aż nagle temat rozkwitł. Czy to znaczy, że poprzewracało nam się w głowach? Przecież mamy lepiej niż kiedyś. No właśnie. Przyjrzyjmy się temu, co tak naprawdę zmieniło się przez te wszystkie lata. Przede wszystkim kiedyś nie mówiło się głośno ani o wypaleniu, ani o depresji czy innych problemach psychicznych. Co nie znaczy, że one nie istniały. Wyobraźcie sobie, że już w starożytnej Grecji używano terminu melancholia na określenie permanentnego smutku i poczucia bezsensu. Brzmi znajomo? Pewnie, przecież to opis depresji, którą dziś znamy. Nie wspominam już o bohaterach literatury z okresu romantyzmu, którym zawsze doskwierał smutek, wewnętrzne rozterki i ból istnienia. Czyli nic nowego nie powstało w XXI wieku. Te problemy istnieją od stuleci. Ale niestety wszelkie problemy psychiczne były przez lata piętnowane. Wizyta u terapeuty, która teraz jest czymś normalnym, niedawno była powodem do wstydu. Kto leczył się u psychologa, postrzegany był jako nienormalny czy niepoczytalny. Mało tego, istniało wiele przekonań i stereotypów, które nadal odbijają nam się czkawką. Przykład? Kierownik, zwłaszcza ten wyższego szczebla, musi być twardy psychicznie. W końcu za to mu płacą, więc musi błyskawicznie podejmować mega trudne decyzje.
A skoro mężczyzna jest twardszy niż kobieta, to na takim stanowisku powinien zasiadać tylko i wyłącznie mężczyzna. A jak nie daje rady, to trzeba go zwolnić, bo się zwyczajnie nie nadaje. Jest babą. Wiem, że dziś wydaje wam się to niezrozumiałe, bo przecież kobiety potrafią zarządzać ludźmi czy biznesem, a to, że ktoś nie daje sobie rady, to niekoniecznie jego wina, ale zbyt dużej presji i tak dalej. Ale niestety kiedyś to wszystko było bardzo uproszczone w opinii społecznej. Tak więc dziwicie się, że nikt nie miał ochoty powiedzieć, że coś go w pracy dołuje? Tym bardziej, że wszyscy inni doskonale sobie z tymi problemami radzili. Co w praktyce oznaczało, że ukrywali je przed całym światem. W końcu, co się zamiecie pod dywan, tego nie widać i można się oszukiwać, że wszystko jest w porządku. A jak jest dzisiaj? Zaczynamy być bardziej świadomi naszych emocji oraz ich wpływu na zdrowie. Dlaczego? Ponieważ mamy dostęp do wielu źródeł informacji dosłownie na wyciągnięcie ręki. Zobaczcie, nie musicie iść do biblioteki albo czekać, aż o jakimś problemie napiszą w gazecie lub powiedzą w telewizji. Możecie o wszystkim poczytać w internecie, usłyszeć w podcastach lub spytać czata GPT. Ale ten galop technologiczny niesie ze sobą także mroczną stronę. Po pierwsze, w sieci pojawiają się często błędne informacje, co oznacza, że możecie wypalenie pomylić ze zwykłym zmęczeniem lub w drugą stronę, z depresją. Dlatego niektórzy mogą chwalić się swoim wypaleniem, chociaż tak naprawdę nigdy tego nie poczuli. Byli po prostu zmęczeni lub chwilowo zdemotywowani. W konsekwencji, jeśli będziecie zewsząd słyszeć, że ktoś jest wypalony, wasza reakcja się zmieni. Po prostu uodpornicie się na to. To będzie tak, jakby ktoś wam powiedział, że ma katar. I jeśli ktoś naprawdę, szczerze i w zaufaniu wyzna wam, że czuje się wypalony, zlekceważycie to. Czyli powiecie, weź sobie urlop, to ci przejdzie. A to jedna z najgorszych rad, które możecie dać osobie naprawdę wypalonej.
Z drugiej strony, niektóre osoby wykorzystują to, że dużo się mówi o wypaleniu. No zobaczcie, jeśli poskarżycie się, że wszystko was przytłacza, źle się czujecie, to zawsze znajdzie się ktoś empatyczny i chętny do niesienia pomocy, kto zrobi robotę za was. I jeszcze przyniesie herbatkę czy kawę. A wy możecie się obijać. Nazwijmy to manipulacją na wypalenie. O wypaleniu mogą też mówić osoby, które mają skłonność do przedstawiania się w roli wiecznej ofiary. I co? Nie zmięknie wam serce, gdy usłyszycie coś w rodzaju: no przecież ja się tak starałam, a szef daje mi same nudne i powtarzalne zadania. I jeszcze nigdy mnie za nic nie chwali. A inni nie chcą mi w ogóle pomóc. Nawet jeśli nie jesteście bardzo empatyczni, myśląc zdroworozsądkowo, jak tu się nie wypalić w takiej sytuacji? Ale niestety ten problem istnieje tylko w głowie wiecznej ofiary. Mimo to zawsze znajdzie się ktoś, kto da się na to złapać. Czyli uwierzy w słodki głos oraz niewinne, zapłakane oczka. Oczywiście tylko na pokaz. I to są właśnie pułapki dzisiejszego świata, w którym teoretycznie macie wszystkie fakty dostępne w każdej chwili na waszym smartfonie. Ale to jeszcze nie koniec. Wraz z dostępem do wielu źródeł informacji pojawia się kolejny problem. Przebodźcowanie oraz nieustanna presja. Co to znaczy? Po pierwsze, informacji macie tak dużo, że nawet nie wiecie, na co spojrzeć w pierwszej kolejności. A przecież wszystko jest równie ważne. Musicie być na bieżąco, aby nie odstawać od reszty ludzkości. Powiadomienia od różnych aplikacji co chwila Wam o tym przypominają. A przy okazji rozpraszają oraz odrywają od innych czynności. Tymczasem doba ma tylko 24 godziny, a ciekawe rzeczy w internecie pojawiają się co chwila. Tego się po prostu nie da ogarnąć. Weźmy taki przykład. Oglądacie jakiegoś shorta albo filmik, a tu podpowiadają Wam się inne i jeszcze ciekawsze. I nawet się nie obejrzycie, kiedy Wam zleci godzina albo dwie. A tym samym macie zaległości, bo pranie, zakupy czy sprzątanie samo się nie zrobi, a nawet jeśli zamówicie zakupy do domu, to jednak musicie usiąść i je zamówić. Podsumowując, czujecie się zbyt zmęczeni skupieniem i wykonywaniem czynności, które nie są Wam niezbędne do życia.
Po drugie, musicie być doskonali pod każdym kątem, co już nie tylko reklamy, ale także social media Wam sugerują. Poza idealnym wyglądem powinniście także robić karierę w pracy, chwalić się fotkami z egzotycznych miejsc, czy być na bieżąco ze wszystkimi trendami i nowinkami ze świata. Nie wspomnę już o poświęcaniu czasu rodzinie albo przyjaciołom. No dobra, ale skąd wziąć na to wszystko kasę, pracując 8 godzin dziennie? A jeśli robicie nadgodziny, to w drugą stronę. Skąd wziąć na to wszystko czas i energię? Oczywiście kiedyś ideały czy oczekiwania społeczne też istniały. Ciężko się teraz licytować, czy matka Polka miała lepiej niż niezależna singielka dzisiaj. Ale jedno jest pewne. Matka Polka musiała skupić się tylko na wychowaniu dzieci i prowadzeniu domu. Nikt nie oczekiwał, że będzie biegać na siłownię zaraz po porodzie lub śledzić social media pomiędzy karmieniami. Albo że wróci do pracy z promiennym uśmiechem, aby zaangażować się w dodatkowe inicjatywy na rzecz środowiska. A mężczyzna? Wystarczyło, że zarabia na utrzymanie rodziny, co, przypomnę, w tamtych czasach było realne bez robienia nadgodzin. Nie musiał chodzić na siłownię, do barbera, ani martwić się zmarszczkami. Poza tym nie śledził nowinek technologicznych oraz social mediów. Jeśli przeczytał nagłówki gazet albo włączył telewizor po pracy, to wiedział, o czym się przez cały dzień mówiło. Ale słuchajcie, nie dość, że jesteśmy bombardowani informacjami oraz idealnymi modelami życia, praca także nas nie rozpieszcza. Stres i presja to normalka. No powiedzcie mi, czy wasi rodzice lub dziadkowie słyszeli o KPI-ach czy targetach? No dobra, były do spełnienia jakieś normy. Powiedzmy, że to taki dawny target. Ale co dyrektor mówił? Że fabryka spełniła 200% tej normy. I przy okazji wszystkim dziękował za ciężką pracę. Mimo że co druga osoba prawie nic nie robiła. A wy teraz słyszycie, że powinniście się bardziej postarać, robić jakieś kursy, napisać swój plan rozwoju, brać udział w dodatkowych inicjatywach i tak dalej. Bo jak nie, to już kilka osób czeka w kolejce na wasze stanowisko. Feedback pozytywny pojawia się sporadycznie, za to negatywny macie na co dzień. I jak tu się nie wypalić?
Podsumowując, wypalenie zawodowe nie jest nowym problemem. Czy rzeczywiście w dzisiejszych czasach pojawia się ono częściej? Ciężko powiedzieć, moi drodzy, ponieważ nie dysponujemy odpowiednimi statystykami. Termin wypalenie zawodowe pojawił się dopiero w latach 70. XX wieku. Ale badaniami były objęte jedynie niektóre grupy zawodowe, takie jak na przykład psychologowie czy pracownicy pomocy społecznej lub więzień. Czy wówczas kierownicy lub pracownicy fabryk się wypalali? To już nie zostało nigdzie udokumentowane. Między innymi dlatego, że problemy psychiczne były przez wiele osób ukrywane. Inną kwestią jest to, że nie ma tak naprawdę takiej jednostki chorobowej jak wypalenie zawodowe. Pacjenci, którzy skarżą się na nie, zwykle dostają od lekarza zwolnienie na depresję. Mimo to uważam, że problem jest ogromny. Ze względu na to, o czym Wam powiedziałam, nieustanną presję płynącą ze wszystkich stron oraz pułapki technologii. Pocieszeniem jest to, że skoro jesteśmy coraz bardziej świadomi siebie, łatwiej jest nam zaobserwować pierwsze symptomy wypalenia, a tym samym zacząć działać, zanim będzie za późno. Dziękuję za wysłuchanie. Miłego dnia.